Dwunasty rządek od dowiązanej nitki i jesteśmy w tej samej szerokości. Na początek kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Dalej mamy cztery krateczki puste i znowu pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście krateczek pełnych, czyli czterdzieści sześć słupków obok siebie. Dwie krateczki puste. I do końca też tylko i wyłącznie kratki pełne. Przeliczę, ile ich jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. E, no właśnie. A siedemnaście krateczek pełnych to pięćdziesiąt dwa słupki obok siebie. O, także tak to wygląda na ten moment. Trzynasty rządek od dowiązanej nitki. Ciągle jesteśmy w tej samej szerokości, a zaczynając z prawej strony robimy kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A więc dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Potem robimy dwie krateczki puste i znowu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Dwie kratki puste, no i pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, czyli czterdzieści sześć słupków obok siebie. Cztery krateczki puste i na samym końcu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Także patrzmy jeszcze raz. Czternasty rządek od dowiązanej nitki. <clears throat> Jesteśmy na razie w tej samej szerokości, ale w kolejnym rządku po, tutaj po prawej stronie zmniejszymy, czyli wcześniej zakończymy sobie rządek. I na ten moment mamy dwie kratki pełne, dwie puste, dwie pełne, czyli siedem słupków i cztery puste. Następnie dwadzieścia cztery pełne krateczki, a to wychodzi siedemdziesiąt trzy słupki obok siebie. Dwie krateczki puste i na samym końcu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem krateczek pełnych, a więc dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Piętnasty rządek od dowiązanej nitki i to on jest bardzo monotonny, bo tutaj robimy trzydzieści cztery pełne krateczki, czyli sto trzy słupki, to znaczy cały czas robimy kratki pełne od prawej strony, aż do tego momentu, gdzie mamy zrobić cztery krateczki puste. Potem dwie pełne, dwie puste, no i jedna pełna. Także zmniejszyłam już o jedną kratkę, trzy ostatnie słupki są nieprzerobione. Szesnasty rządek od dowiązanej nitki. Jesteśmy na razie w tej samej szerokości, co w poprzednim rządku. Na początek sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, trzy kratki puste, no i trzydzieści cztery pełne, czyli tak naprawdę już do końca cały czas robimy kratki pełne. Tutaj u mnie wyszło akurat sto trzy słupki obok siebie. Także tak to wygląda. O, to ma być taki kubeczek, tu jest uchwyt, czyli kwiatuszki, może bratki, nie wiem, w kubeczku, a właściwie w filiżance. Siedemnasty rządek od dowiązanej nitki i to w tym rządku z prawej strony zmniejszamy o jedną krateczkę, więc przeskakuję sobie od razu na czwarty słupek. Robię trzydzieści trzy pełne krateczki, a trzydzieści trzy pełne kratki to sto słupków, równe sto słupków. No i dalej dwie krateczki puste i tutaj jest chyba sześć. Tak, sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Także też bardzo taki monotonny rządek, nic się nie działo, tylko zmniejszyłam z tej jednej strony. I już powoli będziemy kończył, kończyć filiżankę, bo zostało nam chyba tylko cztery rządki, ale filiżanka musi mieć jeszcze spodeczek.
Osiemnasty rządek od dowiązanej nitki. E, tak, zaczynam od zmniejszenia, czyli przechodzę na czwarty słupek. Z czwartego słupka zaczynam i na początek robię trzynaście pełnych krateczek, a więc czterdzieści słupków obok siebie. Potem dwie krateczki puste, a do końca dwadzieścia pięć pełnych krateczek. O, i kończę w tej samej szerokości co w poprzednim rządku, a dwadzieścia pięć pełnych kratek to siedemdziesiąt sześć słupków. Także tak wygląda ten rządek. Dziewiętnasty rządek od dowiązanej nitki i to jest rządek, w którym zmniejszamy sobie pracę o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. A zaczynamy od czternastu pełnych krateczek, a więc yy, mamy wtedy czterdzieści trzy słupki obok siebie. Potem dwie krateczki puste i znowu mamy pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, a więc dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Dwie krateczki puste i dalej kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Trzy ostatnie słupki są nieprzerobione z poprzedniego rządku, czyli jeszcze raz robimy dwanaście pełnych krateczek, a to trzydzieści siedem słupków nam daje. Także tak wygląda nasza filiżaneczka, kubeczek, uchwyt tutaj mamy. No i tak sobie dalej działa. Dwudziesty rządek pracy i tak z prawej strony zaczynając zmniejszamy o jedną krateczkę, czyli o trzy słupki, a z lewej strony mamy do końca tutaj słupeczki, więc nie zmniejszamy. I na początek robimy dwadzieścia jeden pełnych krateczek, czyli sześćdziesiąt cztery słupki, dwie kratki puste i na samym końcu robimy czternaście pełnych krateczek, czyli czterdzieści trzy słupki obok siebie. I teraz jak będziemy zaczynały, to od razu przechodzimy sobie na czwarty słupek, bo tutaj po przewróceniu robótki zaczynamy właśnie od zmniejszenia, a po lewej stronie dużo wcześniej zakończymy, bo chcemy zaznaczyć uchwyt, więc też będzie zmniejszenie. O, i proszę bardzo, z tego miejsca zaczynamy. I teraz już będą tylko i wyłącznie pełne kratki, więc nie wchodzi już żaden wzorek. Trochę monotonnie, ale damy radę. Dwudziesty pierwszy rządek od dowiązanej nitki i to jest rządek dwudziesty przepraszam, trzydziestu, trzydziestu pełnych kratek, czyli robimy dziewięćdziesiąt jeden słupków. Z prawej strony zmniejszamy o trzy słupki, czyli o jedną kratkę, a z lewej o sześć, o sześć kratek, czyli osiemnaście słupków zostaje nieprzerobionych, osiemnaście. I teraz dwa kolejne rządki, same puste kratki i będziemy zmniejszały o jedną kratkę z prawej i z lewej, więc ja już zapowiadam, można sobie wykonać dwa kolejne rządki z, ze zmniejszeniem. Pierwszy o kratkę z prawej i z lewej i drugi również o jedną krateczkę z prawej i z lewej. Potem będziemy zmniejszały o dwie krateczki.